Cześć, tu Jerzy. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest sok z kartonu. O, taki. I będę robił z niego wino pomarańczowe. Na początek kilka słów wyjaśnienia. Ten kanał jest kierowany dla totalnych amatorów, którzy nie mają miejsca, środków i tak dalej, a chcą zrobić wino. To jest dla nich target, więc bohaterem dzisiejszego wina jest sok. Do tego kilo cukru oraz pół paczki drożdży. Teraz tak, z akcesorii potrzebujemy oprócz tego. Normalnie wziąłbym bańkę, do tego o korek rurka i tak dalej. Ale stwierdziłem, że trzeba kiedyś pójść po najmniejszej linii oporu, czyli wziąłem ten soczek, praktycznie odkroiłem mu już dekielek. Teraz właduję do niego kilo cukru, zasypię to drożdżami, a później użyję urządzenia. Zasadniczo powinienem zrobić to tak i nawet by weszło, ale ponieważ jestem... No właśnie, po co to jest? To coś ma zapewnić nam izolację od zewnętrznego powietrza, tak? Żeby nie zassało nam jakichś śmieci z bakterii i innych rzeczy z zewnętrza oraz zapewniło wyprowadzenie powietrza poza fermentujący nastaw, żeby po prostu nie było eksplozji. Teraz tak, ja stwierdziłem, że użyję do tego urządzenia rękawiczki pięciopalczastej. Co prawda myślałem o jednopalczastej, ale zawiera nawilżacze, więc sobie odpuszczę. I robię to następująco. Lejek. Dobra, przerwa, bo muszę to dociąć do końca. Dobra, obcięte. Użyłem do tego skalpela takiego modelarskiego, czyli po prostu pomiędzy ten biały a ten czarny do... Kurwa, tego jakoś się używa. O, chyba tak. No tak, jakoś tak się używa. Lejek i ładuję w to kilo cukru. Ta-da-da. No dobra, chwilę to potrwa, wy nie musicie tego oglądać. No dobra, kilo cukru w środku. Teraz tak, drożdże, te co pokazuję zawsze, na dole będzie pod filmem jego opis, co to są za drożdże. Wsypuję jakieś 1/3. A styka. Te drożdże nie wymagają uwadniania, nie wymagają żadnych tych, po prostu wsypuję, zapominam o temacie. Teraz główny punkt programu, czyli trzeba to zabezpieczyć. Otóż biorę rękawiczkę, nakładam na dżingla. Oczywiście umyłem ją, żeby nie było. I zawiązuję sznurkiem lnianym sztuki jeden. Może być inny sznurek. I teraz tak, po jakimś tygodniu Tu już się powinna skończyć fermentacja. W tygodniu, może dwóch, chociaż te drożdże tak wpierdalają ten cukier, że aż jejku. No i po tym czasie rozszczelnię rękawiczkę, żeby się pozbyć gazów. Dokonam zlania z nadosadów, po czym dokonam później to wleję z powrotem, przetrzymam jeszcze z 2 tygodnie, żeby się sklarowało i po tym czasie wędruję w buteleczki. I tak oto cudownym wiktem i opilunkiem mamy wino z pomarańczy własnej roboty, które kosztowało, a to cholera nawet nie wiem ile kosztowało, tyle co rękawiczka, drożdże i kilo cukru. Cały nasz koszt, nie wymaga żadnych narzędzi specjalistycznych, nie wymaga baniek, a tak naprawdę można to wsadzić pod stół w kuchni i sobie może tam spokojnie stać, nie ma problemu. No, wino z pomarańczy będzie moje. Żeby nie było, zamieszałem to, tak, żeby cukier się rozpuścił, ale ponieważ używałem lejka o wąskim dekielku, tak naprawdę to już spadając na dno się w większości rozpuściło. Czy można to sprawdzić? Nie, nie można. Dobra, w każdym bądź razie lista składników będzie pod filmem. Zapraszam do polubienia kanału na YouTubie, subskrypcji, na Facebooku także witam. Tyle. Cześć, tu Jerzy. Światło. Zapraszam do polubienia kanału na Facebooku, na YouTubie. Page, kurwa. Kanału na YouTubie, subskrypcji.